Witam bardzo serdecznie. Jedna pani napisała do mnie, co by pan polecał na bolące kolana, na stawy, bo ona nie chce jeść galarety, żelatyny, bo ma odruchy wymiotne. Ja jej powiedziałem, no, że to jest dobry pomysł, ponieważ jedzenie zwłok chorych zwierząt na pewno nie przysporzy nam żadnego zdrowia. No, notabene przypominam sobie, jak pan bardzo znany, który się nazywa naturopatą, skomentował u mnie pod postem takimi słowami, że empatia to nie wszystko, musi być jeszcze wiedza. Ten pan poleca jedzenie, a raczej gotowanie, rozgotowywanie łapek kurzych, żeby pozyskać kolagen. Więc ja mu odpisałem, że proszę mi wyjaśnić z logicznego punktu widzenia, jak nogi chorych zwierząt mogą dać zdrowie. No, nie skomentował, nie odpowiedział na to. Tej pani powiedziałem, że no, z tego co wiem, najlepszy efekt daje sok wyciśnięty z pokrzywy wolnoobrotową wyciskarką, do tego sok z cytryny i również właściwa dieta roślinna, roślin, które zawierają i stymulują wydzielanie kolagenu. Pod filmikiem dam linka albo wymienię po prostu, jakie to są rośliny. Powiedziałem jej również, że trzeba ćwiczyć stawy, ponieważ jeżeli nogi ruszają się, stawy kolanowe ruszają się tylko tak powiedzmy do przodu, jak się idzie, no to też się wyciera tutaj ten staw. Miseczka jest wytarta. Co trzeba robić? No trzeba ćwiczyć. Pokażę teraz może takie podstawowe ćwiczenia. Jeżeli człowiek będzie wykonywał je codziennie, gwarantuję, że stawy na pewno będą funkcjonowały lepiej. Stajemy w lekkim rozkroku i najpierw dajemy ręce na kolana i kręcimy na zewnątrz 7 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I to samo robimy w drugą stronę do wewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Potem Na zewnątrz. W ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do tego jeszcze stawiamy nogę w ten sposób i kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do tego robimy parę czy paręnaście przysiadów i tyle. Gwarantuję, że kolana nam za to podziękują i będziemy mogli korzystać jeszcze z tych stawów długo, długo bez bólu i cierpienia. Dziękuję i życzę zdrowia.